Witam serdecznie z sali wykładowej Station Nord w Krakowie. Chciałbym powiedzieć parę słów o tym filmiku. Prezentowany w tym filmie materiał pochodzi z cyklu wykładów Prośba jako podstawa duchowego rozwoju. Czyli podejmuje bardzo ważne zagadnienie dla rozwoju duchowego. Pierwotnie został zaprezentowany na zajęciach Szkoły Nauczycieli Medytacji. To materiał na wysokim stopniu trudności, także jeżeli boisz się trudnych tematów, zostaw je na później. To nic nie szkodzi, na pewno kiedyś przyjdzie, <laughs> przyjdzie na nie pora. Ale chciałbym to na początku powiedzieć, że to naprawdę jest dla tych, którzy nie boją się trudnych tematów. Powodzenia, inspiracji i przemyśleń, które pozwolą ten materiał wykorzystać i zastosować w życiu codziennym. Popatrzmy sobie od samego początku, czy my dużo wiemy na temat prośby? Czy my w ogóle umiemy prosić? No, w tradycji chrześcijańskiej mamy proście, a będzie wam dane. No, popatrzmy na tradycję suficką. Do mistrza Bahaudina ludzie zwrócili się z prośbą, więc powiedział: chodźcie ze mną. Spotkali matkę, która trzymała dziecko na rękach. Bahaudin powiedział do niej: proszę, nakarm to dziecko. Matka odrzekła: znam jego potrzeby, wiem, co dziecko potrzebuje, w związku z tym nie będziesz mi mówił, co mam robić. Trzeci fragment, który będzie dzisiaj punktem wyjściowym do naszych rozważań. Był sobie bogaty i szczodry człowiek, ponieważ zajmował wysoką pozycję w hierarchii niebieskiej, znany był jako prezydent świata. Każdego dnia rozdawał złoto pewnej grupie ludzi, wdowom, bankrutom, artystom i innym. Nic nie mogłeś dostać, jak tylko otworzyłeś usta. Czy w porę jesteś w stanie zamknąć usta? Pewnego dnia przyszła pora na prawników. Aby doświadczyć skierowanej do nich szczodrości, pewien prawnik nie wytrzymał i wygłosił najwspanialszą mowę pod słońcem. Nic nie zostało mu dane.
Ale na tym nie poprzestał. Następnego dnia przyszła kolej na inwalidów, więc przebrał się za kalekę. Prezydent świata rozpoznał go i znów nic nie zdziałał. Raz po raz przebierał się za ludzi różnych płci i zawodów, ale cały ten bal przebierańców na nic mu się nie zdał. Nie dostał ani centa. W końcu wpadł na genialny pomysł, aby udawać umarłego. Namówił przedsiębiorcę pogrzebowego, aby owinął go w całun. Może prezydent świata rzuci jakiś datek na pogrzeb. Prezydent świata rzucił sztukę złota na całun. Prawnik porwał co spadło ze strachu, że mu zabiorą, i przemówił do dawcy. Odmówiłeś mi swojej szczodrości, a patrz, dostałem co chciałem. Nic ode mnie nie dostaniesz, powiedział prezydent świata, dopóki nie umrzesz. No i oczywiście mamy tutaj bardzo zasadnicze pytanie, jak pogodzić te trzy teksty. Zapraszam do przemyśleń, zapraszam do rozważań. Zacznijmy od pierwszego fragmentu. Proście, a będzie wam dane. No, rozumiane dosłownie to jest nieprawda. No ale wiadomo, że dosłowność jest wrogiem rozumienia, więc raczej nie szukamy dosłownego rozumienia i to tego pierwszego, które przychodzi nam do głowy. Z drugiej strony to jest prawda, bo niesie bardzo ważną informację. Kolejna historia z Bahaudinem bardzo mocno akcentuje, że Wszechmogący, miłosierny zna nasze potrzeby i nie musimy go o nich informować. Wręcz przeciwnie. Informowanie go o tym jest dużym nietaktem. Przeradza się w domaganie, oczekiwania, a domaganie prowadzi do biedy, a oczekiwania prowadzą do frustracji. Oczywiście ja tutaj używam słowa wszechmogący i miłosierny, ale możecie używać słowa wyższe warstwy świadomości. Cokolwiek jest wyższego od nas, cokolwiek może spełnić nasze prośby. Kolejny fragment Rumiego, który znajdziecie w książce Tęsknota i język kłamstwa, to jest fragment, w którym król prosi o uratowanie życia ukochanej. O ty, którego najmniejszym podarunkiem jest imperium tego świata. Co mam powiedzieć, skoro ty znasz ukryte rzeczy? O ty, w którym zawsze przyjmujemy schronienie w potrzebie. Znów zbłądziliśmy.
Ale ty powiedziałeś, mimo że znam twoją tajemnicę, niemniej wypowiedz ją w zewnętrznym akcie. Kiedy z głębi duszy król wydobył swój jęk, gwałtownie wzrosło morze błogosławieństw. Czyli znowu mamy tutaj teoretycznie przeciwną instrukcję. Na czym opiera się prośba? Prośba opiera się na świadomości, że on, że te wyższe warstwy świadomości, do których my się zwracamy, wartość, do której my się zwracamy, urzeczywistnienie, do którego się wracamy, zwracamy, zna nasze potrzeby. To nie jest informacja, że proszę, nie wiem, Boga oświeconych, wyższe warstwy świadomości, że potrzebuję tysiąc złotych. Wyższe warstwy świadomości wiedzą, czego nam potrzeba. W innym fragmencie Rumiego jest następny warunek prośby, który łatwo można odczytać po tytule fragmenty, po tytule fragmentu o tym, jak stało się jasne dla króla, że lekarze nie są w stanie uleczyć ukochanej i jak zwrócił swoją twarz w kierunku innego wymiaru. Czyli jeżeli mm, wyczerpaliśmy wszystkie dostępne nam środki, jeżeli wszystkie znane nam sposoby zostały wyczerpane, prośba jest aktem zwrócenia się do wyższej instancji. No, nie jest to informacja, bo w zasadzie zakładanie, że ta wyższa instancja, że ten inny wymiar, że te wyższe warstwy świadomości, nawet, że ludzie, którzy są w stanie nam pomóc, o tym nie wiedzą, no graniczy praktycznie z bluźnierstwem. Czyli na tej podstawie możemy sformułować trzy elementy. Po pierwsze, prośba to nie jest informowanie. To nie jest tak jak w życiu społecznym, proszę cię o... Ale nawet w życiu społecznym. Prośba nie jest informowaniem, bo druga strona być może już to wie. Przypomina mi się historia, którą opowiadała mi adwokatka, że pani złożyła o rozwód. I w trakcie tej roz, rozwodu, w trakcie, no, można powiedzieć, negocjacji przedrozwodowych, okazało się, co jest powodem. A powodem jest to, że pani chciała kupić mieszkanie dla syna z poprzedniego małżeństwa. Ale miała na to tylko dwieście tysięcy.
Więc powiedziała do swojego męża, to w takim razie, no, no nie wiem, trzeba będzie wziąć kredyt. On mówi, no jak chcesz, no to weź kredyt. Ale nie poprosiła go. A on posiadał wystarczająco dużą ilość środków i na dodatek był bardzo szczodry i bardzo chętnie dołożyłby jej cztery razy tyle. Było to w ramach jego możliwości i również dobrych chęci. Jak sprawa wyszła na jaw, sprawa o rozwód została wycofana. Czyli kobieta nie poprosiła. Ta druga strona teoretycznie wiedziała, ale można powiedzieć, nie było pewnego linku. Czyli zwróćcie uwagę, że ta prośba faktyczna, o której my mówimy, to nie jest informowanie, to nie jest przekazywanie informacji. Druga sprawa. Wszystkie środki mi dostępne zostały wyczerpane. Wszystko, co jest w mojej mocy, zostało już zrobione. Trzeci element. Czyli na prośbę jest zezwolenie z wyższego wymiaru. No, ktoś woli może powiedzieć od Wszechmogącego i Miłosiernego. Ktoś inny może powiedzieć, jest zezwolenie ze względu na prawa rządzące wyższymi warstwami świadomości. Ale jest zezwolenie, ale nie ma linku, nie ma połączenia. Czyli można powiedzieć, że prośba to jest jakby połączenie nas ze sprawą. I tutaj y, moglibyśmy powiedzieć faktycznie, proście, a będzie wam dane. Ale uwaga, bo to nie jest koniec. Mamy dwa przeciwstawne sformułowania y, w różnych tradycjach. W tradycji sufickiej, powiedzmy, weźmy z tradycji sufickiej. Żebracy kopniakiem wyrzucani są z dworu Pana. I całkowicie przeciwne sformułowanie. Jeśli odmówisz pomocy żebrakowi, to aniołowie siedem dni będą omijać twoje domostwo. Czyli mamy dwa wewnętrzne stany. Żebracze nafs, które nic nie dostanie, a co najwyżej dostanie kopa. Możemy prosić i jeżeli ta prośba nie jest spełniona, to znaczy, że opiera się ona, wypływa ona z tych warstw świadomości w nas, które nie zasługują na spełnienie. No nie chcę tutaj wchodzić w opisy tych stanów umysłu, ale zasadniczo mówimy o prośbie.
Czyli mamy tego, który zwraca się z prośbą, nie informuje tej świadomości, do której się zwraca o pomoc. Zrobił wszystko, co jest do zrobienia i w kontakcie z tą świadomością dostaje pewien wgląd, że musi swoją prośbę wypowiedzieć w zewnętrznym akcie, że na tę prośbę jest zezwolenie z góry, że nie jest to prośba samowolna, nie jest to prośba wypływająca ze stanu żebraka. W kontekście samowolnej prośby mamy historię o prawniku. Prawnik peroruje, peroruje, żeby osiągnąć swoje, no jak w sądzie. A na czyją rzecz on mówi? Na tego, który mu dobrze zapłacił. A, czyli ekspresja, żywa ekspresja ego i pomieszania. To jest prośba żebracza. To jest tak, jakbyśmy powiedzieli, daj mi, daj mi, pomimo że ci się nie należy. No, jak chodziłem do szkoły podstawowej, to było takie powiedzenie, daj, to był chiński sprzedawca jaj. Podstawą prośby jest bezruch, milczenie i odpuszczenie. E, pozwolę sobie przytoczyć historię z tradycji Zen. Był sobie klasztor Zen. Była jego część wschodnia i zachodnia. I mnisi z części wschodniej i zachodniej pokłócili się o kota. I kiedy mistrz Zenu wszedł na salę wykładową, zobaczył, że po jednej stronie stali mnisi z części wschodniej i krzyczeli kot jest nasz, a po drugiej stronie mnisi z części zachodniej i krzyczeli kot i nasz. Mistrz Zenu podszedł do kota, złapał go i podniósł do góry. Powiedział: powiedzcie słowo, a zabiję kota. Więc mnisi milczeli. Więc mistrz Zenu zabił kota i powiedział: zabiłem kota, by ratować wasze umysły. Można powiedzieć, że ta zwykła prośba, prośba zwykłego człowieka jest zdominowana przez pewien przedmiot, który chce uzyskać. Za nim stoi żądza, nienawiść, niewiedza. Samo to uniemożliwia dostanie tego, o co nam chodzi. Mistrz powiedział: powiedzcie słowo, a zabiję kota. No oczywiście nie chodziło mu o słowo. Chodziło mu o rezygnację z przedmiotu żądzy.
A mnisi milczeli. Ale to milczenie nie było bezruchem, nie było rezygnacją, było po prostu zewnętrznym milczeniem. Więc to milczenie de facto było głośnym gadaniem. I to przekazywało mistrzowi Zenu informację: tylko go nie zabij, dalej się będziemy mieli o co kłócić. Więc mistrz Zenu zabił kota. Kasując przedmiot żądzy, zniknął umysł, który za tym stoi, bo on już nie miał powodu do pojawiania się. Parę dni później przyjechał główny uczeń mistrza, który akurat był nieobecny. Mistrz opowiedział mu tę historię i zapytał go, jakby postąpił w tej sytuacji. Uczeń zdjął buty, położył na głowie i wyszedł. Mistrz powiedział, gdybyś był, uratowałbyś kota. Można powiedzieć, to co zrobił uczeń, było ekspresją wyrzeczenia. Wyrzekam się przedmiotu żądzy. Czyli następna kwestia, że podstawą prośby jest wyrzeczenie. Wyrzeczenie samsarycznej motywacji. Instrukcja dotycząca prośby to nie jest informowanie. Wszystko, co było w naszej mocy, zrobiliśmy. To nas otwiera na powierzenie się wyższym warstwom świadomości. Skoro dostępnymi metodami działałem i nie wyszło to najlepiej, to pozostają mi dwa sposoby działania. Albo z tego zrezygnuję, albo powierzę się wyższej świadomości. Zrobiłem wszystko, aby ratować związek miłosny, na którym mi zależało, ale nie wyszło. W związku z tym powierzę się wyższej świadomości. Dotyczy nam, jakby pojawia się następny warunek i element prośby. Faktyczna, autentyczna potrzeba. Potrzeba to nie jest kwestia czegoś, co jest zmyślone. Masz potrzebę, masz do niej dostęp, masz energię do działania. To nie może być zmyślone. To nie może być samowolne. Jeśli tej potrzeby nie ma, Nie zrobię tego, co jest do zrobienia. Jakby następną kwestią jest, ważnym elementem prośby, proś na swoją miarę. Proś o to, co jesteś w stanie unieść. Pani Mariolka prosiła o to, żeby zostać żoną króla. No ale bycie żoną króla wiąże się z ogromną ilością obowiązków i kontaktów z ludźmi, którymi tak naprawdę niekoniecznie chcielibyśmy się widzieć. I po dwóch tygodniach umarła ze stresu. Czyli nie była w stanie tego unieść. Jezus w oczach Sufii Javada Nurbakhsha znajdujemy taki fragment, że pustelnik prosił, aby dostać choć krztę boskiej miłości, choć kroplę boskiej miłości. No i Jezus pomodlił się, poprosił. No i jestestwo pustelnika zostało całkowicie wymazane. Nie był w stanie tego unieść. Więc tutaj jest jakby następna sprawa. Proś na swoją miarę. Jeszcze jest jedna rzecz. Jeżeli już prosisz i jeżeli dostaniesz, jeżeli to jest prawidłowe, to tak jak Rumi napisał, skoro dostałeś coś w twoje ręce, to musisz za to jak najszybciej zapłacić, bo inaczej przecieknie ci to przez palce. Za prośbą jest gotowość zapłaty. U Rumiego jest to bardzo drastycznie opisane w kontekście prośby o uleczenie ukochanej. Na jego prośbę przychodzi lekarz zesłany przez wyższe warstwy świadomości i mówi, że dziewczynie trzeba przyprowadzić mężczyznę, w którym jest zakochana. I król przyprowadza tego mężczyznę, w którym jest zakochana. Taka była cena. Nieprawdopodobna gotowość do zapłaty. Oczywiście to jest mniej dosłowne, jest to pewna metafora, ale trzeba pamiętać, jeżeli coś dostanę, tak jak mówi Rumi, to muszę za to zapłacić. Żebyśmy mogli dostać, musimy się uczyć prosić. Kto nie umie prosić, jest w takim stanie jak człowiek, który myśli, że uzyskał wszystko własnymi siłami.
Jeśli umiemy prosić, możemy poprosić dla siebie lub dla kogoś. Możemy poprosić, ale należy pamiętać. A mogę poprosić za ciebie, ale ty będziesz płacił. A taką walutą, jaka, jakiej zażąda wyższa świadomość. Prośba jest przeciwna domaganiu. Prośba jest przeciwna chceniu. Prośba jest przeciwna chęci zagadnięcia. Prośba jest przeciwna samowoli. Żebrak chce, żeby mu dali. To pragnienie daj, zrób mi, daj mi, jest, jest jakby pozbawione godności. Podstawową godność uzyskujemy przez to, że to, co zrobiliśmy, to, w jaki sposób działamy, że wykorzystujemy wszystkie dostępne nam środki. W związku z tym, prosząc, opieram się o własną godność. Pracując z tematem, uzyskuję tą podstawową godność, która wynika ze zmagania się z tematem. Uzyskuję pewne doświadczenie płaszczyzny, której to dotyczy. I w ostateczności, jeżeli sam pracuję nad tym, żeby rozwikłać jakiś problem, robię wszystko, co jest w mojej mocy, a następnie proszę o to, co jest poza moimi możliwościami. Taka prośba to nie wstyd. Taka prośba nie uwłacza naszej godności. A dzięki temu, że pracowałem nad problemem, jestem w stanie zrozumieć odpowiedź i przyjąć pomoc. I jeśli tego nie ma, to jest duże prawdopodobieństwo, że nawet jeśli dostanę, nie będę w stanie z tego skorzystać. Zapraszam do refleksji. Popatrzcie, ile rzeczy w waszym życiu zostało całkowicie zablokowanych, bo nie umiecie prosić. Bo nikt was nie nauczył prosić.
Mówimy o potężnych, potężnej metodzie realizacji tego, czego nie jesteśmy w stanie dosięgnąć. Ta prośba to jest zlinkowanie się z takimi warstwami świadomości, to jest nawiązanie połączenia z takimi warstwami świadomości, które są w stanie to zrealizować. To jest tak, jakbyśmy mieli komputer o małych możliwościach i nagle łączymy go z komputerem, który jest w stanie te obliczenia wykonać w ciągu jednej sekundy, albo i krócej. I nieważne, jak to nazywamy. Czy mówimy o wyższych warstwach świadomości, czy prosimy urzeczywistnionych, świętych, wszechmogącego i miłosiernego, wszystko jedno, jak się to nazywa. Z czymkolwiek masz kontakt, każdy uchwytuje wyższe warstwy świadomości wartości od swojej strony. Ale to prawo zawsze działa tak samo. Poza tym jeszcze jest jedna sprawa. Prośba jest przeciwstawna dumie. No, możemy też użyć słowa pycha. Musimy porzucić pychę nieproszenia, bo ja sam to zrobię, bo ja sam dam radę. Jaki jest przedmiot twojej prośby? Teraz zwróćcie uwagę, tylu ludziom nie udały się związki miłosne. W pewnych latach statystyki w tym kraju mamy siedemdziesiąt procent rozwodów po dwóch latach. Czy to świadczy o wybitnej zdolności do budowania relacji tych ludzi? A czy oni kiedykolwiek zastanawiali się, dlaczego tak się stało? Czy poprosili kogoś, żeby ich nauczył, jak budować relacje? Jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz. Jeżeli o coś proszę, o zdrowie dla najbliższych, o uzyskanie jakiegoś stanu, to zawsze jest to obarczone pewnym warunkiem. Jeżeli to jest zgodne z wolą Najwyższego, albo jeżeli to jest zgodne z logos, z prawami rządzącym tym światem.
Wyrażam prośbę w akcie zewnętrznym, ale z zastrzeżeniem, jeśli to nie jest zgodne, jeśli to nie ma na to pozwolenia, niech się nie spełni. To jest bardzo ważny element. Czy można prosić o rzeczy, które są w pewnym sensie bardzo subiektywne? Hmm, jak najbardziej, jeżeli to jest na to zgoda <clears throat> z innego wymiaru. No i cała konkluzja tych rozważań. Od umiejętności proszenia zależy nasza możliwość rozwoju. Tu przerwał, lecz róg trzymał i wszystkim się zdawało, że wojski gra jeszcze, a to echo grało.